Na terenie województwa świętokrzyskiego funkcjonuje sobie od jakiegoś czasu już Klub Wysokich. Spotykamy się co roku na balach wysokich w Sandomierzu. Teraz chcemy spróbować zainicjować spotkania wysokich na terenie stolicy województwa świętokrzyskiego, czyli w Kielcach. Jest to pierwsze tego rodzaju spotkanie od jakiegoś czasu. Na pewno chcemy spróbować integrować środowisko wysokich o odpowiednim wzroście. Dla kobiet jest to wzrost minimum 180 cm, dla mężczyzn to jest minimalny wzrost 190 cm wzrostu.
Do klubu przystąpiłam nie tak dawno, bo półtora miesiąca temu, z tym, że postawiłam sobie za cel promowanie województwa świętokrzyskiego dla klubowiczów z całej Polski. Oprócz tego chciałabym zaprosić wszystkich wysokich tutaj z województwa świętokrzyskiego, żeby przyłączyli się do naszego klubu. Serdecznie zapraszam kobiety powyżej 1,80 m i mężczyzn powyżej 1,90 m. Jesteśmy otwarci na każdą osobę. Oprócz tego organizujemy spotkania. Pragnęłabym, żeby takie spotkania były raz w miesiącu, właśnie przy kawie, przy herbacie, żebyśmy mogli się spotkać, miło spędzić czas.
Chwileczkę, ja sobie to zbalansuję aparacik.
Przepraszam.
Welcome. Chwileczkę.
Jeszcze raz?